Starożytność. Przegląd. Kolebką zachodniej filozofii były greckie kolonie na wybrzeżach Morza Śródziemnego w Jonii, Azja Mniejsza, i w Italii Południowej, tak zwana Wielka Grecja. Ożywiony handel ze znanym wówczas światem przyniósł greckim miastom kolonialnym nie tylko dostatek, lecz stworzył także okazję do zapoznania się z wiedzą i umiejętnościami innych ludów. Matematyką, astronomią, geografią, kalendarzem, biciem monet, wytwarzaniem papieru. Spotkanie z obcymi kulturami otwierało i rozszerzało duchowy horyzont. W okresie tym zaznacza się przejście od panowania szlachty do innych form politycznych, tyrania, demokracja. Pojawia się też związa- związane z przejściem zjawisko wewnętrznego kryzysu. Towarzysząca mu nowa orientacja duchowa przybiera formę przewrotu, który można opisać, przywołując hasło od mitu do logosu. Zamiast wyjaśnień odwołujących się do antropomorficznych bogów, poszukuje się od tego czasu naturalnych, racjonalnych zasad, które mogłyby wytłumaczyć porządek świata i miejsce człowieka. To przejście nie dokonało się jednak nagle, dlatego często jeszcze pojawiało się myślenie mitologiczne, szczególnie u presokratyków, ale również u Platona. Najważniejsze cechy charakterystyczne filozofii starożytnej to pytanie o podstawę, arche i prazasadę logos świata oraz związane z nimi poszukiwania pod, pod, podstawy jedności. Tematy związane z pojęciem aletheia, nieskrytość, byt, prawda, prawdziwe poznanie. Zainteresowanie naturą człowieka i jego etycznym określeniem, właściwości duszy, dobro, agathon i cnota, arete. W etyce indywidualnej problem osiągnięcia eudaimonii, szczęścia. Podział na okresy. Presokratycy. Jońska filozofia przyrody, szkoła pitagorejska, eleaci, Heraklit, młodsza generacja filozofów przyrody i atomiści. Do presokratyków zalicza się w zasadzie również sofistów. Ich zainteresowania dotyczą jednak człowieka i społeczeństwa. Okres sofistów, którzy przyczynili się w dużej mierze do odczarowania mitologicznego modelu myślenia i zakwestionowali tradycyjne wyobrażenie moralności, określa się również jako greckie oświecenie. Okres klasyczny. Określony został przez Sokratesa, Platona i Arystotelesa, którzy pozostawali w relacji nauczyciel-uczeń. Centrum filozofii stały się Ateny. Sokrates, którego dorobek udaje się ująć w kontekście sofistyki, uchodzi za twórcę niezależnej etyki. Jego myślenie koncentrowało się na jej podstawowych problemach. Jak stwierdził Cyceron, sprowadził filozofię z nieba na ziemię. Platon podjął problematykę rozwijaną przez Sokratesa i presokratyków, aby znaleźć dla niej rozwiązanie w ramach własnej metafizycznej koncepcji, teorii, idei i duszy. Arystotelesa uważa się za twórcę filozofii rozbudowanej systematycznie i traktowanej naukowo, poszukującej sposobu objęcia wszystkich obszarów ludzkiego doświadczenia.
Filozofia hellenistyczna. Na gruncie rewolucyjnych zmian historycznych i społecznych, powstanie i upadek imperium Aleksandra Wielkiego, potęga Rzymu, rozwinęły się dwie najważniejsze koncepcje hellenizmu – stoicyzm i epikureizm. Obydwie cechuje głównie zainteresowanie etyką. Historię stoicyzmu można podzielić na trzy okresy. Stara szkoła wytworzyła i rozwinęła system stoicki. Wśród jej przedstawicieli wymienia się przede wszystkim założyciela szkoły Zenona z Kition i Chryzypa. Szkołę średnią ukształtowali Panaitios, przez którego grecka filozofia znalazła dostęp do Rzymu, i Poseidio, Poseidonios, który doprowadził do złagodzenia etycznego rygoryzmu starej szkoły. W końcu pojawiła się szkoła młodsza, działająca w późnym okresie Cesarstwa Rzymskiego, do której zalicza się Senekę, Epikteta i cesarza Marka Aureliusza. Twórcą drugiej szkoły jest Epikur, którego koncepcje przetrwały w dziejach, w dziełach rzymskich poetów Lukrecjusza i Horacego. Pozostałe kierunki to sceptycyzm, który poddał system wiedzy filologicznej, filozoficznej radykalnemu wątpieniu. Warto tu wymienić przede wszystkim Pyrrona z Elidy oraz eklektyzm, który doprowadził do połączenia prawa z teorią filozoficzną. Najbardziej wpływowymi szkołami były Akademia założona przez Platona i szkoła perypatetycka założona przez Arystotelesa. Swój kolejny rozkwit filozofia starożytna osiągnęła wraz z neoplatonizmem u Plotyna. W końcu Boecjusz uporządkował starożytną tradycję i przekazał ją średniowieczu. Formującą się jeszcze w okresie późnej starożytności filozofię chrześcijańską, święty Augustyn i patrystyka, przedstawimy w powiązaniu ze średniowieczem. Grecy przesądzili o charakterze zachodniego myślenia. W rozwoju intelektualnym Zachodu stale obecne są sformułowane przez nich problematyka i modele myślenia. Jońska filozofia przyrody. Pierwsze teorie filozoficzne charakteryzował pogląd, że wszystko co istnieje posiada wspólną prazasadę arche, która stanowi jednolite pratworzywo wielości rzeczy i jako przyczyna wywołuje dające się doświadczyć zmiany. Za pierwszego filozofa uważa się Talesa z Miletu, według którego takim pratworzywem była woda. Wszystko powstało z wody, ponieważ archę pojmował on jako coś ożywionego i samoporuszającego się. Wszystko jest więc ożywione, tak zwany hylozoizm. Poza tym Tales zajmował się również matematyką, twierdzenie Talesa, oraz astronomią, przewidział zaćmienie słońca w pięćset osiemdziesiątym piątym roku przed naszą erą. Jego uczeń Anaksymander ujął prazasadę bardziej abstrakcyjnie jako apeiron, to znaczy to co nieskończone, bezgraniczne i nieokreślone. Wywodzą się z niego przez przeciwieństwa i ponownie do niego wracają wszystkie rzeczy świata. Cytat. Początkiem rzeczy jest apeiron, z czego powstało to, co istnieje, w to samo się też obraca, przez zniszczenie według koniecznego prawa. Koniec cytatu. U Anaksymenesa arche odzyskuje określenie materialne, identyfikuje on ją z powietrzem. Kiedy się zagęszcza, powstaje to co zimne, na przykład woda, ziemia, kamień. Kiedy się rozrzedza, to co ciepłe, na przykład ogień. W ten sposób określenia ilościowe prowadzą do przemian jakościowych. Ludzie również mają udział w tej zasadzie, ponieważ dusza powstaje z powietrza.
Pitagorejczycy. Koncepcje Pitagorasa dały podstawę szkole założonej w Krotonie, Italia Południowa, której członkowie żyli we wspólnocie podobnej do klasztornej, rozmyślając nad znaczeniem liczby. Wychodząc od odkrycia, że interwały w gamie można sprowadzić do wymiernych stosunków liczbowych, Pitagorejczycy rozwinęli koncepcję, zgodnie z którą cała istota rzeczywistości polega na liczbach. Tworzą one porządek kosmosu, jeśli to, co nieokreślone, apeiron, określi się i ograniczy. Rzeczy są odbiciami liczb, ich zasada formalna ma postać matematyczną. Liczby się różnią, jedynka stoi ponad liczbami i stanowi ich źródło. Nieparzystość traktowano jako ograniczoną i doskonałą, parzystość jako nieograniczoną i niedoskonałą. Teorię liczb stosowali Pitagorejczycy w różnych dziedzinach. W matematyce zajmowali się zasadami i tworzeniem aksjomatów. Twierdzenie Pitagorasa prowadziło do odkrycia niewymiernych stosunków liczbowych. Stworzyli model kosmosu, zgodnie z którym planety w określonych odległościach krążą wokół nieruchomego centrum. Również w ich etyce decydująca jest idea harmonii, przy czym Pitagorejczycy często posuwali się nawet do tego, że cnotę identyfikowali z określoną liczbą. Szkoła pitagorejska, mimo naukowych badań z zakresu matematyki i teorii muzyki, stanowiła przede wszystkim ośrodek religijny i mi- mistyczny. Zaznacza się to szczególnie w teorii wędrówki dusz oraz koncepcji rozdzielenia duszy i ciała. Właściwą istotą człowieka jest dusza, która musi się uwolnić od zanieczyszczenia cielesnością. Empedokles przyjmował cztery elementy: żywioły, pierwiastki, które były poruszane siłami miłości i niezgody, woda, ziemia, ogień i powietrze. W absolutnej miłości tworzą one homogeniczną jedność, natomiast przez niezgodę zostają rozdzielone. Rzeczy powstają przez pomieszanie elementów, które obie, kiedy obie siły działają, walcząc ze sobą. W teorii postrzegania Empedokles reprezentował pogląd, zgodnie z którym odrywające się od rzeczy wypływy wnikają do otworów organów zmysłowych, kiedy, się, kiedy są do nich ściśle dopasowane. Tak więc podobne poznaje podobne. Według Anaksagorasa istnieje nieskończenie wiele różnych jakościowo składników podstawowych. Każda rzecz jest określona przez charakterystyczną proporcję zmieszania tych składników, które są obecne w każdej, nawet najmniejszej cząstce rzeczy. Składniki te wprawia w ruch duch, nous, który działa planowo i w sposób uporządkowany. Leukippos uznawany jest za twórcę teorii atomistycznej, którą znamy w wersji rozwiniętej i przekazanej przez jego ucznia Demokryta. Wszystko jest zbudowane z niepodzielnych atomos, cząsteczek, które są materialne, ale różnią się między sobą kształtem, położeniem i porządkiem. Atomy poruszają się odwiecznym ruchem, mechanicznie wzajemnie się uderzając i popychając. Między nimi istnieje próżnia. Różnorodne rzeczy powstają jedynie jako wynik zespolenia atomów. W jednym z zachowanych fragmentów Leukipposa znajduje się sformułowanie prawa przyczynowego. Nic nie dzieje się bez przyczyny, lecz wszystko z jakiejś racji i konieczności.
Demokryt rozwinął atomistyczną koncepcję Leukipposa i stworzył na jej podstawie system materialistyczny. Rzeczy powstające z kompleksów atomów są określone przez tak zwane właściwości pierwotne, jak przestrzenność, bezwładność, gęstość i twardość, podczas gdy kolor, zapach i smak to własności wtórne, subiektywne, które powstają w trakcie postrzegania. Postrzeganie możliwe jest dzięki małym obrazkom, podobiznom, które odrywają się od przedmiotów. Również dusza składa się z delikatnych, ogień, atomów, które przez te podobizny zostają poruszone i w ten sposób powstają wrażenia zmysłowe. Demokryt konsekwentnie wyjaśnia całą aktywność intelektualną człowieka jako proces materialny atomowy. W etyce za cel ludzkich dążeń uznał Demokryt właściwą konstytucję duszy, która wynika z równowagi i spokoju, a którą osiągnąć można przez rozum, umiar, powściągliwość w zaspokajaniu zmysłów i szacunek dla dóbr duchowych. Duch powinien przywyknąć, aby radość czerpać z samego siebie. Ksenofanes był pierwszym przedstawicielem założonej w Elei szkoły Eleatów. Głównym tematem jego filozofii była walka przeciw antropomorficznym bóstwom, tak jak zostały one przedstawione u Homera czy Hezjoda, oraz idea jednego Boga. Jeden Bóg u bogów i ludzi jest największy, ani ciało śmiertelnym podobne, ani sposób odczuwania. Z punktu widzenia historii filozofii najbardziej brzemienna w skutki okazała się nauka Parmenidesa, dotycząca jedności bytu. To, co istnieje, cechuje się takimi atrybutami jak wieczność, ciągłość, nieruchomość, niezmienność, niepodzielność, bezczasowość. Byt jest stały i jeden. Zanegowane zostało natomiast istnienie niebytu, stąd podstawowe twierdzenie byt jest, ani bytu nie ma. Wszystko wypełniający byt jest nieruchomy i niezmienny, trzeba jednak było przyjąć jakiś odmienny od tego, co istnieje niebyt, aby wraz z nim pojawił się ruch. Rozbieżność między swą tezą a doświadczeniem potocznym, które potwierdza istnienie zmienności, znosi Parmenides, uznając, że doświadczenie zmysłowe jest zwodnicze i podlega złudzeniu. Tym samym empiryczny ogląd został ściśle oddzielony od poznania rozumowego. Prawdziwe poznanie odnosiło się tylko do jednego, niezmiennego bytu. Cytat. Myśleć coś i to, że ono jest, jest tym samym. Koniec cytatu. Uczeń Parmenidesa Zenon z Elei próbował tę teorię podbudować szeregiem argumentów, które już w starożytności zdobyły sławę. I tak pokazał on, że uznanie ruchu za zmianę miejsca w czasie prowadzi do sprzeczności. Wychodząc od wyobrażenia czasu jako następstwa oddzielnych punktów czasowych i rozkładając lot wystrzelonej strzały na pojedyncze punkty, należałoby stwierdzić, że w każdym z tych punktów trwa ona w bezruchu, a zatem nie porusza się w ogóle. Jeśli natomiast uzna się czas za nieskończone kontinuum, pojawia się paradoks, który obrazuje przykład Achillesa ścigającego się z żółwiem. Gdyby ten ostatni rozpoczął bieg wcześniej, Achilles nigdy by go nie dogonił. Kiedy bowiem, kiedy bowiem Achilles dociera do wyjściowej pozycji żółwia, ten posunął się już o krok dalej. Także wprawdzie dystans między nimi się zmniejsza, lecz ciągle jest zachowany.
Pozycję przeciwstawną do koncepcji eleatów zajął Heraklit. Na pierwszy plan wysunął on nieprzerwane stawanie się i przemijanie, któremu poddane są wszystkie rzeczy. Powszechnie znane jest twierdzenie, nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki, ponieważ wszystko płynie i nic nie trwa. Świat został przedstawiony jako ciągła wymiana przeciwstawnych określeń. Zimno staje się ciepłem, ciepło zimnem, wilgoć wysycha, twarde mięknie. Niczego nie można sobie wyobrazić bez przeciwieństwa, życie i śmierć, jawa i sen, dzień i noc. Wszelkie zdarzenia wynikają z napięcia powstającego między przeciwieństwami. W tym sensie spór, wojna, jako ciągła walka przeciwieństw uznany zostaje za ojca wszelkich rzeczy. Wszystkim rządzi jednak logos, który kieruje procesem przemian. Mądrość polega na poznaniu logosu. Logos jest pracodawcą, również w sensie etycznym, wspólnym wszystkiemu, jest jednością przeciwieństw. Cytat. Wszystko jest jednością. Koniec cytatu. Dzięki swojej koncepcji jedności przeciwieństw Heraklit został uznany za pierwszego myśliciela dialektycznego. Równocześnie jego idea normatywnego logosu stanowiła kamień węgielny teorii prawa naturalnego. Tak jak Parmenides, Heraklit odróżniał to, co podpada pod zmysły i to, co dostępne jest myśleniu. Prawdziwą mądrość można osiągnąć jedynie przez myślenie zgodne z logosem, rozumem świata. Cytat. Natura lubi się ukrywać, bo wielu nie myśli tak o rzeczach, które spotykają. Nie rozumieją nawet, gdy się ich pouczy, ale tak sobie wyobrażają. Koniec cytatu.